Miałem wrażenie, że skoncentrowany w ciągu ostatnich dni, może lekko nawet gdzieś tam e, skupione myśli wokół tego wszystkiego, co miało się wydarzyć w klatce. Teraz tak jakby troszeczkę zeszło powietrze. Wielkie gratulacje, bo to był Szymon Bajor takiego, jakiego chcieliśmy zobaczyć, jakiego sobie wyobrażaliśmy, bo w Polsce nie zawsze mieliśmy Cię okazję oglądać, a, a spodziewaliśmy się takiej właśnie jakości, jaką pokazałeś, pokazałeś w pojedynku z Grzesiem Cieplińskim.
No tak, nie walczyłem w Polsce trzy lata, minęło właśnie w marcu, e, także e, dostanie oferty tutaj od Federacji F E N na walkę w Polsce, w Warszawie, e, odpowiedź tak czy nie trwała pięć sekund, od razu powiedziałem tak, tak, to jest to Polska, <clears throat> jest to Federacja F E N, e, chcę walczyć, e, chcę tutaj po prostu budować swoją jakość, chcę po-, przypomnieć się polskim kibicom, e, dać znać o sobie i pokazać, zaprezentować przed nimi swoje umiejętności. To było taki, taki, to był taki dodatkowy zastrzyk motywacji do tej walki, ta właśnie wal-, walka u nas w kraju. To, że byłem skoncentrowany, widzieliśmy się w hotelu już o-, od czwartku, no to tak to wygląda właśnie. Myślenie do walki, no to trwa odkąd dostaję ofertę do samej walki. Jest myśl, jest <clears throat> w głowie jest burza mózgów na temat tej walki, jak ona się potoczy w hotelu. Niestety to się u mnie, przynajmniej u mnie to się nasila, tak, bo już są, panują te emocje, już widzę e, przeciwników, innych zawodników, jest, są emocje, emocje sięgają zenitu. Także no, niby może nie nadawałem się do rozmowy, te, teraz tak jak powiedziałeś, ciśnienie trochę spadło i teraz możemy swobodnie porozmawiać.
Powiedz mi, Grzesiu Ciepliński, powiedziałeś od razu po walce Mateuszowi Borkowi, że oglądałeś jego pojedynek z Marcinem Sianosem.
Mhm.
Chyba wyciągnąłeś wnioski, wiedziałeś po prostu, że nie ma się co tutaj za dużo bić, bić w stójce. Jak będzie okazja, to trzeba przewrócić, tam kontrolować, bo jesteś no lepszym, bardziej przekrojowym zawodnikiem niż Grzegorz i wykorzystałeś to już w tej pierwszej rundzie tak naprawdę.
No tak, no, <clears throat> musimy zacząć od tego, że walczymy na zasadach M M A. To nie jest boks, to nie jest kickboxing, to jest M M A i tutaj może nie wszystkie chwyty, ale większość tych chwytów jest dozwolone. Jeżeli zobaczyłem, że Grzesiek jest dobry w stójce, ja nie uważam się za słabego zawodnika, ale może jeszcze nie na tyle mocnego, żeby z Grześkiem iść w stójce ramię w ramię. To są małe rękawice, Grzesiek ma mocny cios i, i kto pierwszy trafi, ten, ten zwycięża. Dlatego tutaj już jest troszkę szachy, szuka, <clears throat> przygotowałem się troszkę zapaśniczo bardziej do tej walki niż stójkowo. No i stwierdzi, <laughs> no i teraz można stwierdzić, że to był właśnie klucz do tego sukcesu. Tak, ta taktyka, a nie bijatyka, jak to wcześniej wyglądało.
Powiedz, zawodnicy na ogół nie lubią tych pytań, ale jak nie chcesz, to nie odpowiadaj. Tak jakby zrozumiem, co dalej? Chcemy o tym mówić, czy na razie odpoczywamy, po prostu delektujemy się tym, co jest dzisiaj, a, a wrócimy do rozmów za dwa, trzy tygodnie, jak ta głowa odpocznie od, od, tego, od tych przygotowań, od tego wszystkiego, co miało miejsce tutaj w Warszawie.
E, No na chwilę obecną, co dalej mogę powiedzieć, że no ja <laughs> dalej chcę walczyć, nie kończę kariery. E, tych walk mam, mam stoczonych nawet nie wiem ile, tam ponad dwadzieścia. E, dalej chcę walczyć, dalej chcę się spełniać, dalej chcę się, e, chcę realizować swój założony cel, który sobie ustaliłem w głowie. Co dalej? Tu już nie ja jestem od tego, od tego są, e, jest mój menadżer i on będzie tutaj decydował, on będzie rozmawiał z prezesem Pawłem na temat kolejnej walki, kiedy, gdzie i z kim. Ja po prostu ja czystą głową, ja się skupiam na treningu, tak się umówiliśmy, ja się skupiam na sali treningowej, skupiam się na treningu, on załatwia wszystkie inne sprawy.
Grzego- to była przyjemność oglądać, była przyjemność oglądać Grzegorza, Ciebie. Jeszcze raz gratulacje, bo, bo to był naprawdę dobry Szymon Bajor, takiego chcieliśmy zobaczyć, takiego zobaczyliśmy, także kłaniam się w pas, dziękuję bardzo i widzimy się, mam nadzieję niedługo, bo, bo fajnie oglądać jest takiego zawodnika w klatce F E N.
No ja mam y, też taką nadzieję, że niedługo, no bo przez ostatnie lata, tak jak powiedziałeś na początku, nie walczyłem zbyt często i mam dużo rzeczy do nadrobienia, także mam nadzieję, że ta przerwa od kolejnego startu nie będzie zbyt długa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.